Dzień dobry. Chciałem przedstawić e, ubranie Petrobłysk Multi K jeden. Jest to ubranie e, kategorii trzeciej, natomiast klasa odblaskowości jest e, pierwsza. E, ubranie posiada e, sześć ochron. To jest odblaskowość, łuk elektryczny, trudnopalność, kwasodporne i antystatyczne. Ubranie składa się z dwóch części: bluza, która składa się z, z taśm odblaskowych, z kieszeni, które są zapinane na napy, jak również jest zapinany na zamek metalowy Y K K, które są przykryte plisą zapinaną, zapinaną na napy. Jest to zamek też trudnopalny. Również są taśmy z tyłu, czyli pracownik jest widoczny w każdym pozycji, jakiej pracuje. Drugim elementem składowym są spodnie. Mają naszyte kieszenie od wewnątrz, pionowe wejście do kieszeni, co utrudnia wpadanie iskier bądź kropel ciekłego metalu. Są tu zastosowane również elementy odblaskowe w postaci taśm odblaskowej i tkaniny odblaskowej. Zastosowano również tutaj gumki ściągające, które dopasowują do ciała spodnie. Ubranie jest w gramaturze trzysta, trzysta gram.